I w końcu jesteśmy. Bardzo się cieszę, bo od dłuższego czasu chciałem pokazać Wam, podzielić się z Wami swoją pracą w bardziej szczegółowej formie. Nie tylko to, co możecie zobaczyć na Instagramie, z takiej okrojonej. Tutaj pokażę Wam więcej. I dzisiaj pokażę Wam trening, który wykonaliśmy razem z Konradem. Konrad jest zawodnikiem F C Wrocław Academy. Jest to nasz pierwszy tydzień treningowy po wakacyjnej przerwie. I co? I działania, które wykonaliśmy na tej jednostce treningowej, skupiały się głównie na wytrzymałości mięśniowej, na zwiększeniu tolerancji na stres, na rozruszaniu tak naprawdę aparatu ruchu. A więc tyle tytułem wstępu. Zapraszam do oglądania. Let's go! Dam Ci sygnał, żeby zamknąć oczy. Żeby patrz przed siebie. Okrężne w stawie skokowym. W jedną i w drugą możesz iść, czyli możesz pójść w jedną stronę kółko i w drugą. I staraj się iść jak najobszerniej, ale też pod jak największą kontrolą. No, jakby niby staw skokowy zawsze mówili, że tylko w, tylko w tej płaszczyźnie pracuje, ale to jest bzdura. No, on też i dochodzi do pronacji, supinacji, a więc schodzenia się do środka, na zewnątrz stopy. No przecież przy bieganiu zobacz, jak się wykręca stopa.
No tak, no.
No i ty musisz być gotowy na te przeciążenia. Była w miarę pod kolanem, nawet to kolano później może pójść dalej. Ustawiam się w splicie, tą piętę z tyłu skręcam na zewnątrz, tu staram się skontrolować na bioderku, żeby się nie kiwać. Patrzę przed siebie, hantle trzymam po dwóch stronach i teraz z tego na razie na pięcie takiej, może niekoniecznie przyklejonej całej do podłogi, ale delikatnie oderwanej, ale ona jest nisko. I teraz z tego wolno przechodzisz sobie głęboko, kolano idzie do przodu, lekko bioderko do przodu i wolno wracasz. Wolno schodzisz do dołu i wolno idziesz w górę na cztery w dół, cztery w dół. O.
O, właśnie. Staraj się tutaj tego dużego palucha tu wbijać. O, właśnie. Cyk. No właśnie, jak ona będzie tak lekko odgięta do zewnątrz, to super. Właśnie o to chodzi. W tej pozycji początkowej, żeby kolano było nad stopą. Najpierw chcę zbudować pozycję. Jak zbuduję pozycję, to dopiero wtedy wynoszę piętę do góry. Staram się ją utrzymać przez cały czas i znowu schodzę. Cyk, utrzymuję piętę, wracam, cały czas pięta jest w górze. Nie? Czyli to jest dla mnie ważne, żeby ona e, nie opadała w momencie schodzenia, ani też wchodzenia. O właśnie, cyk. I o. Wysoko, duży paluch wbity. O, tak. I teraz nam tu na zewnątrz ona idzie. O, tak. Palce wskazują tablicę. Tutaj nawet, o właśnie, żeby kolano było zaparte. Tu możesz też na siebie. I teraz e, leżysz tak, jakby tu była ściana, więc tu też jest napięte. Zaczynam sobie od tu spięcia pośladka. Wynoszę jak najwyżej nogę. Tak jest. I wolno wracam. I wolno kontrolowanie wracam. Na końcu łapię luz i znowu wprowadzam napięcie. Tak, pośladek, dół brzucha, wynoszę i wracam. Tu jakby leżały na ścianie, nie? Czyli tam chcesz się oprzeć plecami o ścianę. O właśnie. Cyk, wynieść. Dół wysoko. Tak, lewy pośladek dopięty. Pchasz stopą w ścianę. Tak, wysoko biodro. Tak, i trzymam. Tak. Wbijasz długa, super. Otwarty. Tu pauza i wracam na piętę. To jest króciutki ruch, lekkiej rotacji bioderko.
Tu chcę go rozciągnąć. Pauza i teraz wyjść do góry. Do ziemi, do ziemi, do ziemi. Pauza i wracam. Pcham lewy pośladek do przodu, napinam. I znowu idę. Wolno rozciągam, tak, prawy pośladek do przodu, lewy do tyłu. Pauza. Wy... Tak, jeszcze spróbuj głębiej zejść. Bum. Pauza i do góry. Nie, do dołu i mocno. Na. Załaduj. Na. Załaduj. Raz. Tak, wolno, wolno, pauza i teraz szybko. Pauza i znowu. Wracam handlą. Noga wolno ładnie. Pauza, szybko. Tak. Stop. Stop. I staraj się patrzeć przed siebie. Wysoko bioderko, zabieram nogę z góry, schodzę wolno, tak jak na tych ławkach, wchodzę do góry. I teraz możliwe, że zrobimy sobie to z handlą. Wtedy trzymam sobie tutaj handlę, cyk, o, uwaga. I schodzę, wychodzę do góry. Wolno w dół, szybko w górę. Rozciągam. Nie dotykaj na dole bioderkiem. Teraz góra. O, utrzymaj. Góra. Tak, zablokuj na górze, zablokowałem. Napnij, przyciągnij, wróć. Tak, i prawa noga mocno wbita w podłogę. Jak najkrótszą drogą prowadź stopę. O właśnie. Się oddychać.
Dobra, dobra, dobra.
Spokojnie, głęboko. Eee, w momencie jak upłynie trzydzieści sekund, znowu.
Czyli skok do ściany.
Tak. Jak upłynie trzydzieści sekund, znowu staję na linii startu. Ja liczę na razie trzy, dwa, jeden, ty wpuszczasz powietrze, łapiesz mocno, biegniesz w raz. jeden, start. Okej.
I teraz, jak jest ciężko, to na Jordana, chodzę, odpoczywam, tak jest. Dwa, jeden, let's go. Tak, trzy, tak, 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 raz, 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 trzymaj, trzymaj, trzymaj. Tak, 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 trzy, brawo. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeszcze dwa. Go. Tak. Biegam. Dawaj, dawaj. Brawo. Ostatni, ostatni, dawaj. Do końca. Dawaj, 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 do końca, do końca, jeszcze trzymaj tempo. O, jakie odczucia?
No, przy drugim, trzecim miałem i tu jak wypuszczałem powietrze, to już jak dobiegałem, to strasznie mi tlenu tam brakowało, ale już przy czwartym, piątym właśnie już dłużej potrafiłem wytrzymać.
Mhm. A jakie jest teraz odczucie? Jak, jak oddychasz, czujesz się jakoś inaczej?
Nie, tak jakby więcej tlenu miał.
Okej. Czujesz się troszeczkę tak, jakbyś, em, nie wiem, wszedł na jakąś wysoką górę i nagle takie, nie wiem, e, lekkie zakręcenie w głowie, coś w tym stylu?
No tak, tak było, tak jak właśnie już po ostatnim i tak stanąłem i oddychałem, to tak było, nie że czarno przed oczami, ale właśnie tak jakby się kręciło.
Raz, dwa, trzy. Teraz nisko, tak. Jeszcze. Okej, luz. Raz. Drugi bok. Mocno. Dwa. Nisko tyłek, lekko. Trzy. Ostatni. Cztery. Dobrze, dobrze. Dobrze. Raz.
Jeszcze.